Cześć kochani, witajcie na kanale. Dzisiaj wysiejemy kilka ziół na rozsadę. Będzie to bazylia oraz ogórecznik. Oba ziółka możecie wysiewać na rozsadę już od marca. Bardzo Wam je polecam mieć w swoim ogrodzie ze względu na to, że oba doskonale wabią zapylacze. Spójrzcie, ja mam tutaj do wysiewu bazylię taką klasyczną, o takich większych liściach oraz bazylię o znacznie mniejszych liściach, bazylię z aromatem cytrynowym. Bardzo mnie ciekawi ta bazylia, będę ją miała po raz pierwszy. Podobno jest doskonała do dań rybnych, owoców morza oraz wszelkich potraw z serem, czy choćby sałatek. Spróbujemy i ocenimy, czy będzie częstszym gościem w naszym ogrodzie. Oprócz tego będziemy też wysiewać i uprawiać w tym roku ogórecznik. Też świetne ziółko, spójrzcie, jakie ma piękne kwiatki. Do czego będziemy wysiewać? Już Wam pokazuję. Wystarczą nam takie tacki, pojemniki zbiorcze, w których muszą być koniecznie na dnie dziurki. Pamiętajcie o tym, chodzi o to, żeby woda nam swobodnie odpływała. Możecie wykorzystać pojemniki po lodach, po ciastkach, tylko pamiętajcie, żeby zrobić otwory w dnie. I oczywiście będziemy wysiewać do ziemi, do wysiewu i pikowania. Ja mam akurat ziemię zmieszaną z perlitem. To świetnie rozluźnia podłoże. Możecie też zastosować wermikulit, ale jeżeli nie macie ani perlitu, ani wermikulitu, to śmiało wysiewajcie tylko do ziemi do wysiewu. Żadnego problemu z tym nie ma. Perlit czy wermikulit to nie jest żaden przymus. No to zaczynamy wysiewy. Na pierwszy rzut idzie bazylia. Moi drodzy, ja sobie nasypałam już do pojemnika ziemi, do wysiewu. Najpierw podlewam ziemię w pojemniku. Czekam, aż ona troszeczkę usiądzie. I z racji tego, że będę wysiewać trzy różne zioła, przyszykowałam sobie znaczniki. I sobie teraz zrobię tak, że przedzielę sobie ten pojemnik na trzy części. I tutaj z tej strony, gdzie będzie napis, będzie dane zioło, dana odmiana. Zacznę od wysiewu bazylii. Zaraz Wam pokażę, jak wyglądają nasionka bazylii. One są praktycznie tak czarne jak ziemia. Oczywiście nie wysiewajcie całego opakowania.
bo będziecie mieć las bazylii, nie będziecie wiedzieć, co z tym zrobić. Spójrzcie, są nasionka prawie tak czarne jak ziemia, więc jak je wysiejecie, ciężko je będzie odróżnić od podłoża. Wysiewamy dość gęsto, ale tak jak powiedziałam, nie całe opakowanie. Nasion bazylii nie przykrywam ziemią. One wtedy naprawdę dobrze wschodzą. Teraz druga odmiana, odmiana cytrynowa. Też nie za dużo. I z racji tego, że tych nasion ziemią nie będziemy przykrywać, to jeszcze po wysiewie dociskamy te nasionka do podłoża. I po wysiewie jeszcze delikatnie zraszamy nasionka wodą. Moi drodzy, jeśli chodzi o bazylię, to idealna temperatura do kiełkowania tego zioła to jest między 20 a 25 stopni Celsjusza. Do gruntu wysadzimy bazylię tak dopiero po 15-20 maja, także pamiętajcie o tym, bo to jest zioło ciepłolubne. A teraz wysiejemy ogórecznik. Te nasionka są już dużo większe, zaraz Wam pokażę. Moi drodzy, ogórecznik pachnie jak ogórek, stąd jego nazwa. Spójrzcie. To są już naprawdę spore nasionka. Wysiewamy je na głębokość tak około 1-2 cm. Ogórecznik nie ma zbyt dużych wymagań co do gleby, ale preferuje stanowisko słoneczne. Może też być uprawiany w lekkim półcieniu. Nasiona ogórecznika możecie wysiewać również bezpośrednio do gruntu. Nie musicie robić rozsady. Możecie wysiać bezpośrednio do gruntu to zioło od kwietnia do czerwca. Moi drodzy, ja wysiewam ogórecznik w bardzo niewielkiej ilości, dosłownie kilka sztuk, z racji tego, że jest to roślina dość ekspansywna, pamiętajcie o tym, ona się lubi również sama rozsiewać w ogrodzie, więc bardzo jest duże prawdopodobieństwo, że jeżeli raz będziecie ją mieć w swoim ogrodzie, to ona już się sama będzie wysiewać. Przykryty ogórecznik ziemią i teraz również zraszamy, z racji tego, że była już wcześniej ziemia podlana.
Moi drodzy, wysialiśmy i podlaliśmy, a więc teraz nakrywamy szklarenką do momentu, aż nasionka nie wykiełkują. Oczywiście zamiast takiej szklarenki możecie też użyć zwykłej folii spożywczej i zrobić w niej dziurki. Ustawiamy pojemniki z wysianymi ziołami na słonecznym parapecie. Podlewamy regularnie. Ważne jest to, żeby nie doprowadzić podłoża do przesuszenia i wietrzymy codziennie, ściągając szklarenkę lub folię na jakiś czas.